Maciek, chodź! Musimy się zmniejszać!
Tu, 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 tu.
Dawaj, co ty jesteś za zielony?
Jak zmniejszyć? Ty, słuchaj, zapomniałem <laughs> zdjąć kostiumu. <laughs> Ale to nieistotne!
Okej, słuchaj, dzisiaj y, jakiś czas temu grałem z Olą, teraz zagram z tobą. Takie gry są super, są mega y, i możesz się zobaczyć, możesz zrobić się mega mały, albo możesz się zrobić mega duży i niszczyć budynki, no.
Dobra. Co jest? Jak ty to, ale jak ty to zrobiłeś?
No, na dole masz pasek i przeciągasz, no, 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 no. O kurde, ale...
Jestem mega duży.
A ja jestem mega mały, siema. <laughs> Mega mały i mega duży.
O kurde, też jestem.
No i trzeba wykonywać, pa.
Ej, czy tobie też postać się tak jakby ślizgała?
Trochę się ślizga, bo to chyba lód jest po części, wiesz, to po czym chodzimy tutaj.
O nie. Dobra.
Ale jak jesteś mniejszy, to też może to być inaczej. O, czyli jak wejdziemy na strzałkę, to się resetujemy zawsze.
O. I jesteś checkpoint. A, teraz musimy się trochę zwiększyć, żeby przejść to.
Hmm.
A to jest takie łop. Ach!
O, zmieściłeś się?
Yy, chyba na maksa.
Dobra, to jest największy.
A, dobra.
Ho!
Udało się.
Udało się!
Pyk, resecik.
Nice!
Bokiem można? Nie można bokiem.
Tutaj...
Ne, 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 ne.
Co ty? Dobra, ja próbuję to jako najmniejszy. Ha!
Da radę?
Ha! Ha!
Spróbuję.
Dałem radę!
O! O! O, jaki fart!
<laughs>
To prawie dotknąłem piętą. No nie.
Ja też prawie.
O kurde. Yy, zwykłą postacią.
O, tutaj jest tak. Skoki na styk ci powiem.
Na styk. Dobra, ale udaje się, na spokojnie widzę. Pyk, proszę bardzo. I proszę bardzo. Czemu się śmiejesz?
Ja się w trakcie powiększyłem. Bo się powiększyłem.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
O, powiększ się, by skakać po budynkach. O, boom.
I'm Godzilla teraz.
Boom i uwaga.
Nie, King Kong. Jestem King Kong. Uh, uh, uh.
Boom.
O kurde, ty to tak działa, jak zrobiłeś.
A nie, na dół musimy iść.
<laughs> Nie, nie, nie. A, okej. <laughs> Okay. Się wystraszyłem.
Nie ma. Ja myślałem, że będziemy musieli przeskoczyć.
Czekaj, stój! A skąd wiesz, że na... A pójdę na czerwone. A, to nie miało znaczenia, czy miało znaczenie? Nie wiadomo.
Nie, a ty tu już jesteś. Ja, ja patrzyłem właśnie się, <laughs> odwróciłem do ciebie.
<laughs> Aha.
Bokiem. Okej, bokiem nie można, jak coś, Maciek.
A, bo musimy się zmniejszyć i powiedz...
Ej, a można?
Ej, fuj.
O, nie można!
Co zrobiłeś?
Chcie... Powiększyłem się i chciałem tego, a tu nie ma nic na środku.
Nie, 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 nie.
Powiększyłem się i chciałem na rurę wskoczyć, ale nie dało się.
Ej, tam lasery jakieś były. Tutaj na samą górę, żebyśmy widzieli, jak mamy...
<laughs>
<laughs> Albo górą! <laughs> Cheat, cheat Masters! Dziękuję, do widzenia.
Ale... Ale oszuk... O nie! Chwila, co mam?
Dobra, największą postać.
My, ty, my... E, czemu ja jestem w środku tego?
Gdzie ty jesteś?
Wiesz, że mamy Gravity Coil?
Jak Gravity Coil? Nie mamy.
No, masz w ekwipunku Gravity Coil.
Nie mamy.
Ja mam.
Nie, ja mam...
<laughs>
To nie jest mój ekwipunek, to jest płatny ekwipunek pewnie.
Nie no, ja mam, ja miałem za darmo, ja nie grałem w tą grę wcześniej.
Jak ja mam to wszystko płatne? Gdzie ty masz tutaj ekwipunek?
No normalnie.
No nie, e.
No normalnie, ja mam na dole, pod jedynką.
Tup, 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 tup. Ja nie mam w ogóle. Ty kupiłeś sobie!
Nie kupiłem, przecież mówię, po co miałbym wydawać Robux na tą grę, skoro ona jest tak łatwa?
No nie wiem, może nie radziłeś sobie.
A, nie radziłem sobie, jak pierwszy raz gram w tą grę, kurde.
<laughs> Nie radziłeś sobie i przyznaj się.
To nieźle sobie nie radziłem, kurde, ty. Cwaniaku jeden. Du, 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 du,
<laughs> Nie no, to jest mega. O kurde. Teraz tylko szachownicę trzeba przeskoczyć.
No, takie obby jest fajne, fajne. Mi się podoba takie coś.
Ej, ja bym nigdy nie wpadł na taki pomysł, żeby takie obby w ogóle wytworzyć, nie?
Padłbyś.
No nie. O nie! No zabrałeś mi schody!
<laughs> Bo się zmniejszyłeś, po co?
Nie, e, ty zabrałeś mi po prostu schody. Czemu zaskoczyłeś? Widzisz, spadłeś? Spadłeś też? Czemu się śmiejesz?
Nie, bo ja się powiększyłem w trakcie.
Aha, a czy... O kurde, jak szybko biegniesz do mnie teraz, co jest w ogóle?
Muszę zwalniać.
<laughs> Chciałem ci zabrać schody.
Siema.
<laughs> I co, zabieram ci schody? Uaaaa! Ty, ja też tak mogę zrobić jak ty. Aaaa! Mogłem nie skakać, kurde, no. To przez to, że skoczyłem.
Jak się, jak się powiększasz, to szybszy jesteś. No, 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 no.
No patrz. Krystian, czyli jednak to działa, że możesz zabrać, tak?
Przepra... Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać.
Czyli, czyli jednak to działało, a jak się zapytałem, działa czy nie działa, a ty swoje. O ty, o ty cwaniaczku. Da!
Dobrze! Nice! Kozak.
Na ragdolku! Lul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 u. Gdzie jesteś?
Puf.
Ej, ale ty masz farta.
No tu.
Yy... Aha, Big Brain, dobra, Big Brain. <laughs> Po prostu jak nie wiesz, który, to skacz po prostu.
<laughs> No tak, no a po co masz się bawić?
Dobra, kumam. Nie, tutaj można shift lockiem.
O!
Shift lock, shift, shift lock.
Trzeba, tu, tu musisz się, tu musisz się już pomniejszyć.
A. <laughs>
Bo ci nie pozwala górą, to jest właśnie ta kwestia.
Okay. A, góra, dół, góra, dół, żeby wykorzystywać po prostu to, co nam gierka oferuje, a nie żeby tak na łatwości sobie polecieć na największej postaci.
Tak, tak, żebyś nie mógł wszystkiego po prostu przeskakiwać, tak, bo byłoby zbyt prosto.
Hm.
Tu, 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 tu.
Ale ciężką postać... No właśnie. Właśnie chciałem powiedzieć, że najwyższą post...
<laughs> Ty spadłeś?
najwyższą postacią dotknąłem czerwonego pola po prostu i dlatego.
No to nie, to nie, to czasami właśnie jak są czerwone, to nie zrobisz tego tak prosto, jakbyś chciał.
E, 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 e. No kurde, nie znika to?
Ej, czekaj, ja muszę coś sprawdzić, ja muszę coś sprawdzić.
Czy przebiegniesz na dużym? Aha.
<laughs>
Aha. A tutaj na dywanie? Na dywanie też da radę, bez skakania w ogóle. A bo to pieniądze są.
O, teraz będziemy mikrusami. Dawaj, chodź.
O nie, nie, nie!
Chodź, bracie mikrusie.
Mission Impossible! Mission Impossible!
Impossible?
No i spadłem.
Spadłeś.
Mission, mission, Mission Impossible, Mission Impossible!
<laughs>
A tutaj co? Jak górą? <laughs>
Ej, nie dotknąłem żadnego czerwonego!
Ej, jak ja też nie dotknąłem żadnego czerwonego, to też nic... Ej.
Po co, po co te klocki są po bokach?
Nie wiem, czekaj. Nie, nic się nie wydarzyło.
Co tu się... Aha, bo tu musimy skakać na górę, okej. Rozumiem.
A,
Zroz... Zrozumiałem.
A wiesz, że ja bym nie odkrył tego i bym się zastanawiał, co ja muszę tu zrobić teraz.
Nie no, bez przesady, mądry chłopak jesteś.
Yy, pyk.
O, dobra, środkiem nie przejdziemy jakby co.
O, to jest Squid Game.
Wie, wiesz, jak wygląda Squid Game?
<laughs>
Patrz.
Nie przejdziemy środkiem, tymczasem Krystian skacze środkiem.
Skaczesz środkiem, no bo stajesz na dwóch blokach, więc zawsze stoisz przynajmniej na jednym.
<laughs> No nie! Lol. A co to za kupa?
Nie wiem, mnie się nie pytaj.
<laughs>
Czemu ja się tu nie przewróciłem?
Trrr. Siema.
Siema.
Nie, największa postać chyba jest najlepszą postacią, co?
Czasami, no jak są małe dziury, to nie wejdziesz. No na przykład jak teraz zrobisz dużą postać, to już masz problem czasami.
Ciężej? Nie, no jest ciężej teraz troszeczkę, ale troszeczkę.
O, a to rzeczywiście jest taki quiz działający? A.
Eee, dwa. Eee, nie wiem.
<laughs> Dwa. <laughs>
Eee, zero. Eee, zero.
Siedem.
Eee, jeden.
A nie da rady tego przeskoczyć, okej.
O, ale to była prosta matematyka, na szczęście. O, do kupy Mena idziemy.
Kupamen.
Erererere, kupa Men.
Pu, pu, pu. O Jezus. Chcesz, lubisz szczurki?
O nie. Fu. E.
O!
E. Ten się zsikał?
O!
A tu ktoś...
O, burgerek, mniam, mniam.
Nie, nie, to też... A to czym my wychodzimy, to ja nie wiem.
Czy te... Ja też nie, ale chyba nie chcę wiedzieć.
<laughs> O, no!
Oj, czy to jest... Mam dotknąć kupy? O nie!
O nie! Jednak było to, to co myślałem. O nie! To było obrzydliwe. Jak to szybciej. Nie! Nie!
<laughs> Jak ogarnął i się szybko powiększył.
No. Uuu. O, Free Gears. Gi A, ty cwaniaczku, bo stąd sobie zebrałeś. Poczekaj, to co ja wezmę?
Nie, mówię ci, że mam od początku. A tu nie ma chyba tej, to jest ta?
Biorę to stąd.
A bez kitu to jest Gravity Coil. Nie wiem, ale jak giniesz, to nie powinno tego być.
Zobacz, bo jest napisane Free Gears i teraz mam, zobacz, pa.
O ty, możemy coś zebrać. Patrz, to jest claim.
Gdzie?
Tu.
Claim.
Skip timer?
You got knife from the lucky block.
Knife.
<laughs>
<laughs> Zabieraj ten nóż! Idź stąd, gnomie! Najgorszy.
A tutaj co mamy? Czapeczki. Free chodź, darmowe ciuszki.
Spoko, ja się stałem Goku.
Czekaj. Czekaj, gdzie jesteś? Nie. Czekaj.
Powiedziałem, że stałem się Goku.
A jak ty się stałeś Goku?
<laughs> <laughs> Normalnie.
Jak ty to zrobiłeś?
Jestem...
Gdzie są chmurki?
Normalnie. <laughs> Nie ma chmurek.
Gdzie są chmurki? Ej, chcesz zobaczyć mnie? Chcesz zobaczyć mnie?
No widzę cię, pięknie wyglądasz.
<laughs> Nie.
Jesteś piękny.
Nie.
Jesteś cudowną sprzątaczką, zieloną sprzątaczką. Czekam na taką wersję Rainbow Friends.
Ale to... Ale skąd wziąłeś chmurkę? Bo ja szukam chmurki.
Normalnie tu leży, tu jest w girach i tak dalej. Tu.
Jak?
No tu. Tu.
Jest chmureczka!
Tu.
Ja też chcę być.
No i może być Guku. Także dziękujemy serdecznie za oglądanie. Odlatujemy w stronę kolejnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, link do gry w opisie.
Go, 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 go!
Pa, pa!
Cześć!